Kolejny rodzaj prawdy. Tomasz Mularski. Kolejny rodzaj prawdy to jest mistrzowska mini powieść, dzięki której inaczej spojrzysz na swoje życie. Co dzieje się z człowiekiem, który przechodzi kryzys, zmęczony tym, co go otacza, głupimi ludźmi, znanym krajobrazem, amerykańska prowincja, jej mieszkańcy i coś, co może wydarzyć się każdemu. Narastająca frustracja doprowadza głównego bohatera do sytuacji, w której najpierw bije człowieka, a potem rzuca znienawidzoną robotę. Nie chcesz wiedzieć, co jest dalej. Ty musisz to wiedzieć. Czytając kolejny rodzaj prawdy, cały czas czujesz, że jest jeszcze coś, że w zanadrzu autor ukrywa jakąś niespodziankę. Czytając, nie będziesz wiedział, czy cieszyć się na nią, czy też bać, jak w życiu. Autor twierdzi, że kolejny rodzaj prawdy to rozbudowane opowiadanie, ale to jest mini powieść z doskonale scharakteryzowanymi bohaterami, plastycznie opisanym tłem. Niezapomniane cytaty z tej opowieści będziesz zamieszczać w internecie. Autor powiedział o książce. Pomysł na opowiadanie powstał dość dawno temu. Napisałem pierwszą wersję, a później zacząłem od nowa i skończyłem w takiej formie jak teraz. Kolejny rodzaj prawdy to historia o poszukiwaniu własnej drogi, akceptacji i o tym, jak bardzo jeden człowiek może odmienić nasze życie. A o sobie Tomasz Mularski powiedział: lubię prozę Stephena Kinga, Joe'ego Hilla, coś tam z fantastyki, grozy czy sentymentalnych kawałków o życiu i jego mniej przyjemnej stronie. Trochę czytam, trochę piszę, a napisał kolejny rodzaj prawdy doprawdy mistrzowsko. Tomasz Mularski, kolejny rodzaj prawdy. Link do tej książki masz pod tym filmem. Zapraszamy www.sensownie.pl.